Dzisiaj upieczymy babkę twarogową. Do upieczenia tej babki potrzebować będziemy 4 jajka, 200 g cukru, 200 g margaryny, 250 g twarogu półtłustego, 300 g mąki pszennej, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, 1 cukier waniliowy i kilka kropel olejku, aromatu pomarańczowego. Zaczniemy od ucierania żółtek. Najpierw musieliśmy oddzielić białka od żółtek. Białka sobie wstawiamy do lodówki, one chwilę poczekają, a my zajmujemy się żółtkami. Ucieramy je, ucieramy, jak Państwo widzą, przez dłuższą chwilę, aż podwoją swoją objętość. Jak już to się stanie, dosypujemy cukier. Możemy powolutku tak naraz. I teraz ucieramy, aż nasze jajka zmienią kolor na taki bardzo jaśniutki. Czyli robimy tak zwany kogiel-mogiel. Nasze jajka zmieniły kolor, to teraz dodajemy margarynę. Margarynę wcześniej na małym ogniu w rondelku roztopiliśmy i zostawiliśmy do przestudzenia. I teraz taką przestudzoną margarynę dodajemy, mieszamy chwilkę. Dodajemy kilka kropelek aromatu pomarańczowego, a jeszcze ciutkę. I znowu mieszamy wszystko ze sobą. Przyszła pora na twaróg półtłusty. On został dwa razy przeciśnięty przez praskę albo przez jakiekolwiek inne urządzenie, które Państwo mają. Dodajemy partiami, najlepiej on się najlepiej wtedy wymiesza z całością. To ciasto, jak Państwo widzą, zagęszcza nam się powolutku. Mieszamy, mieszamy. Teraz przyszła pora na mąkę. Mąkę również mieszamy partiami, ona nam się wtedy lepiej rozprowadzi. W międzyczasie dosypaliśmy proszek do pieczenia. Państwo mogą ten proszek do pieczenia wymieszać razem z mąką, którą przesialiśmy przez sito i jako jeden element dodawać do naszego ciasta. My robiliśmy to oddzielnie, żeby Państwo widzieli, że jest i mąka, i proszek. Teraz zostawiamy nasze ciasto na chwilę z boku i ubijamy nasze białka na sztywną pianę. Żeby łatwiej się ubiły, dodajmy sobie szczyptę soli. Powolutku, powolutku, aż będzie sztywna piana. I teraz tą naszą pianę będziemy dodawać do naszego ciasta, ale już łyżką drewnianą będziemy mieszać wszystko ze sobą. Powoli wszystko zagarniając od spodu, z dołu. To ciasto najpierw będzie się ciężej rozprowadzało, później lepiej się będzie mieszało. I takie ciasto wykładamy do foremki, tak zwanej keksówki, wyłożonej papierem do pieczenia.
Po chwili musimy wszystko wyrównać, uzupełnić braki. Wszystkie rogi, kąty, powierzchnie wyrównać. I taką foremkę wstawiamy do piekarnika. Piekarnik nagrzewamy do 180 stopni Celsjusza, używając tylko grzałki góra i dół i pieczymy przez około 50 minut. Pod koniec tego czasu wsadzamy patyczek i sprawdzamy, czy ciasto się upiekło. Jeżeli nic nie przyczepi się do patyczka, znaczy się, że ciasto jest upieczone. No i ostatni element, cukier puder. Ten cukier puder używamy w momencie, kiedy ta babka już, przepraszam, nam przestygnie. Będzie taka fajniutka, już wystygnięta i oprószamy naszym cukrem pudrem. Mniej lub bardziej, jak Państwo lubią. My lubimy dużo cukru pudru. I tym słodkim akcentem kończę. Zapraszam na kolejne przepisy i porady na Magia Kuchni.